Krzysztof, podobno ty tam jakieś furki z Niemiec ściągasz. To rozejrzyj się tam za jakąś taką ładną bryczką na moją kieszeń, tylko pamiętaj. Pozdrawiam.
Pozdrawiamy.
<laughs>
Do zobaczenia.
Jednak szczaliśmy biuro, że drzwi są otwarte. Cooper S, ale co, z dziurą w masce S? Tylko S nakleili S, że... A, kuźwa. Nie ma? Londyńczyk.
Nie chcą pieniędzy.
Nie, no tutaj często nie chcą kasy. Zarabieni są. Idziemy teraz, proszę Państwa, alejką sosnową, wysadzaną diamentami z ubiegłego wieku. O Jezus. Jak to się nazywało? B3? No jest. Co ma nie być? Alejka alejką, a coś stoi. Ksenon. Jakiś LED jest LED. Pytanie, jaki rok, czy automat? Manualny, szkoda patrzeć. To musi być automat. Takie Toyotki jak kosztują. Może przyszedł taką Toyotkę kupił, nabył, zamienił. Na przykład taką. Czy inną. Żeby to jakiś pan nie był elektryk. Ten placek znamy, tylko młody zawsze zamyka wcześniej. Tyle ma pieniędzy młody, że zamyka wcześniej i idzie kupować chyba nowe tematy. Prądownik. Coś tam szukał. Tego nikt nie szukał. A 6 na płaskiej rurce po lifcie. 15, 16. A co to za kolor tutaj w środeczku mamy taki jasny? Taboretowy wzór. Super B, super. D6. Czy to ma 648 koni, tak? Skoro D3 ma 136, D4 ma 150, D5 ma 190, to D6 ma ile? Ja pierdzielę. Podwójna engina. Ten to ma pomontowane engine'ów. Czy ja wiem, można by się na przykład przyzwyczaić. W takim przypadku.
Spodzinka na szklanym. DSG nowy A, pan nie chce białego, widzu mój. Grana szyba. Grana szyba. Szukam widzowie 17 rocznika, takiego tylko nie biały. Coś się uwalił, że nie chce białego. Aha, manualna ma być, przepraszam jeszcze. Pan Żabka numer 2. Ale babskie auto fajne. Miały być dziewuchy fajne, sobie uparły się na jakieś inne tematy, ale to naprawdę żabkowate jest śmieszne. Ja bym wolał takie, czy czarne państwo by woleli. No ja bym wolał takie, sugeruję od razu odpowiedź. Żabka numer 2 jest namiar. Jest namiar. Ibiza. Golf szóstka, to tu się nie zmieścimy w tej pieniądze. Szóstka kolejna w dwulitrowym, ale w końcu jest telewizja jakaś szóstka, ale automat szlak trafi, no. Toruń potrzebuje tylko manuala. Jeszcze Fabia maluszek, no.
Mniejsza, no.
Tłuste sprawy, tłuste sprawy. W boczku stworzone. Takie siedziska ohydne w takim aucie, ja pierdzielę. Wiecie, ja się nie znam na tym, ale jak taki fotel widzę, to przecież płakać się mi się chce. No, pan się znasz coś w ogóle na tych fotelach? Taki jakiś wersalkowy kanapowiec. Nie jestem wybredny jakiś, ale to jakoś kultury osobistej bym nie mógł w tym aucie posiadać odpowiedniej. Nie wiem, czy ja mam tu namiar, czy nie, ale tu namiar mamy na placek idealny. Wiele bryg już poszło stąd w kierunku Ludowej Ojczyzny Rzeczpospolitej. Jednak idziemy oglądać auto.
Krzysztof.
Ja? Okej. Idzie po klucz, mówi, że tanio, za dychę odda.
A to po nim, tak? Z tego co mówił, nie? Czy to?
On był budkę obok, nie wiem, czy przeprowadza.
A nie, on mówił, że po nim.
Że jego auto, no.
Tak, jego, no. A, no tak, wiadomo, że tak.
Prywatne. Te stołki wyśmiałem, ale wróciłem do nich jeszcze raz.
7. Szkoda, nie?
7 nie, pod domem mogłoby stać. 3 literki, 16 rok. Ileż tego przebiegu? Stówka? Stówka przebiegu, 30 koła euro.
Jeszcze raz widzę brązową kierownicę. Digital. Mam klucze, proszę bardzo. Zice Memory. Five, siara. Jaki ja dostępuję zaszczytów, ja cię pierdzielę. To jest ten start, dobrze nie było wstydu. A tu przemontowali. Wszystko jeździ, wyjeżdża, rozjeżdża. Dziura w dachu, zwariować można. Q7 w 3 litrach. Marzyło wam się kiedyś Q7 w 3 litrach? Takiej zwykłej kierownicy. 100 dycha przejechane, no faktycznie. A jarał tu? Nie jakoś strasznie, coś tam pojarał. Fajne, ale szukam innych tematów dla widzów, mam całą kuźwa listę. Akurat sprzedawca sympatyczny, lubię go, w wojsku z nim byłem. Staliśmy razem na warcie. Czy raczej w bierzmowaniu. 4 strefy, no dobra, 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 dobra. Nie ma żadnych foteli, żartuję, że... Matko przenajświętsza. O! Привет, ребята! Koledzy z Rosji, tu handlujący. Biała. Szukamy dla wujka. Co to takie wszystkie mają radyjka dziwne na CD wrzucone. Co ty tam Mazda naprawdę Japończyk? O, tu można felgą zahandlować kółkiem jakimś. To też można kupić kolarzówkę. Z dynamem.
Ładny.
Coś tu nam się jakby powiększyło. Szukamy wciąż dla widzów również piątki. Fotel musi być w prądzie, duża musi być nawigacja. Jest. Digitale są. Fotel ma komforty, ma. Całe szczęście jakieś kuźwa nie kołki. Razem widzów z 15 BMek. Ale skubane żadna nie miała foteli z pamięciami. To też jakby to było naprawdę ważne. No jak jest ważne, to trzeba szukać. Nie jest łatwo, nie jest łatwo zaspokoić chłopa. <laughs> Faceta obcego. Szukamy ultra, nie quattro. Nie quattro, nie ultra. Ultra jest każdy, jest ultra. 150. W telewizorku najmniejszym.
A ten pierwszy piękny.
Mówisz?
Piękny.
Budka zamknięta. Wszystko już zarobione. Fajna siedzonka, fajny kolor.
Nie, piękny. W środku jest sztos, jest piękny.
To wiesz, jak tam wszystkie kosztują 16, to za 12 nie oddają.
No to ten też będzie tyle.
Ale jakie ma siedzonko niewydeptane, no kurczaczki.
No piękne, nie? Ale w ogóle jako przyte, kurde, to jest jakaś taka... Właśnie tamten też był taki.
Tu jest wersja. Janusz
Nie ma dachu, co prawda, w sensie tego szyberdachu.
Incorporation. To się wytnie tak tam.
Ale to nie jest koniec świata.
To się wszystko wycina.
Ale ma ładne kółka. Kamerki nawet nie trzeba, żeby były czyste.
Manualna też nieźle. To już same staruszki.